Znowu dostałam malutką porcję do bani. A ja jestem zadowolona ze średniej milki. Spójrzcie, jaką mam ogromną czekoladę. A porcja Emmy to jakiś żart. Ale jako pierwsza będę ją jadła. I coś wymyśliłam. Przyda mi się do tego moja miniaturowa kuchnia. Wezmę garnek z półki i postawię go na kuchence. Wow! Sara, daj mi też spojrzeć przez lornetkę. Trzymaj. To takie słodkie. A teraz roztopię czekoladę i przyspieszę ten proces za pomocą łopatki. Dodam też mleko i zrobię pyszne kakao. Już czujecie ten cudowny zapach? Okej, czas skosztować mojego miniaturowego arcydzieła. Właśnie w ten sposób, bo tak to się robi w wyższych sferach. Pyszne, ale bardzo mało. Ojej, Emma, no prawdziwa dama z ciebie. Przestań się śmiać, lepiej bierz się za swoją czekoladę. Z przyjemnością. Kocham czekoladę tak bardzo, że jestem gotowa jeść ją na śniadanie, obiad i kolację. O tak, nie mogę się oderwać. Julia, gdzie twoje maniery? Przepraszam, poniosło mnie. Teraz kolej Sary. Ej! Zjadłaś już swoją czekoladę. To jest moja. Pozbędę się opakowania. Nadszedł czas, aby zrobić z ciebie piękny czekoladowy domek. Najpierw wszystko wymierzę i można chwytać za piłę. Muszę wszystko dokładnie wyliczyć, żeby się nie pomylić. Na razie idzie mi bardzo dobrze. Dach jest gotowy, ściany też. Hurra! Zawsze marzyłam o domku z czekolady. Wow! To wygląda super! Dzięki. A teraz najlepsze. Degustacja. Wow! Idealna! Co tu się dzieje? Mam was, spryciule! Spadać mi stąd! Oreo, moje ulubione! Sara, ale masz żałosną porcję. Naprawdę nie mam szczęścia. No w końcu mi się pofarciło. Sara, teraz ja będę się śmiała z twojej porcji. Dobra, bez urazy, ty pierwsza. Okej, mam nadzieję, że nie zgubię tego ciasteczka w mleku. Ojej, wykrakałam. Muszę je jakoś wyciągnąć. Kurczę, nie dam rady wyciągnąć takiego maluszka ręką. Będę musiała wypić wszystko do ostatniej kropelki. O rany, troszkę przesadziłam. Jesteś taka zabawna. O patrz, tu jest twoje ciastko. Hurra, tak bardzo chciałam je zjeść.
Mmm, pyszne. Julia, teraz ty. Mmm, co za zapach. Ja też wrzucę moje ciasteczko do mleka. Ale rozmieszam je słomką, żeby wyszedł mi koktajl. Pyszności. Z chęcią wypiłabym dokładkę. Ale dobre. Ups. Okej, Emma, zaczynaj. Alleluja, w końcu się najem. Ojej, jakie ciężkie. Nie zmieści się w szklance. Co robić? Chyba wiem. Muszę zmniejszyć ciasteczko, żeby zanurzyć je w mleku. Poradzę sobie z tym w mgnieniu oka. Uwielbiam ten krem. Okej, gotowe. Teraz rozmiar Oreo pasuje do mojej szklanki. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tego niesamowitego smaku namoczonego w mleku ciastka. Mmm, jestem zachwycona. To było niesamowite. Czekajcie, to nie wszystko. Muszę dopić mleko o smaku ciasteczka. No, teraz jestem pełna. Nareszcie się najadłeś, żarłoku. Tylko cztery centymetry makaronu? Też spodziewałam się więcej. A ja jestem zachwycona. Wow, ale Julia ma porcję. Cieszy mnie to bardzo. Ojej, Sara, nie pęknij z przejedzenia. Przestańcie się nabijać. Ja zacznę i aby nie pobrudzić sobie rąk, użyję pałeczek. Pyszne. Teraz ja, tak? Jedzenie pałeczkami jest niewygodne. Lepiej jeść makaron po jednej niteczce. Widzicie, jak fajnie mi to wychodzi? Obudź nas, jak skończysz. Dziewczyny, już! Bum! Co się dzieje? Tadam! No nareszcie. Czekałam na swoją kolej. Jakoś dziwnie trzymasz pałeczki. Zaraz zrozumiecie, o co mi chodzi. Pałeczki to druty, a makaron to wełna. Wow, spójrz na to! Julia zrobiła szalik z makaronu. No i co sądzicie o moim szaliczku? Odlotowy. Stylowy i smaczny. Płatki z mlekiem to moje ulubione śniadanie. A ja mam średnie opakowanie, super! Co za szczęście! Dostałam gigantyczną porcję. Moja w porównaniu z twoją wygląda żałośnie. Dobra, spróbuję. Mmm, słodziutkie. Co? Tylko jedno kółeczko? No dobra, chociaż popiję mlekiem. Jedna kropelka? Do bani. Sara, teraz ty. Z radością. Uwielbiam płatki.
Ale farciara. A teraz napiję się mleka. No i połączę płatki z mlekiem bezpośrednio w buzi. Fuj! Tak jest o wiele smaczniej. Emma, możesz zaczynać. E, chwileczkę. Muszę wziąć miskę. A to tak można było? Tak, wszystko zgodnie z zasadami. Kurczę, jakie ciężkie opakowanie. Wsypię płatki do miski i zaleję mlekiem.
Nice.
To dopiero porcja. Mleko jest takie ciężkie, żebym tylko się nie przewróciła. Udało się. A teraz najprzyjemniejsza część. To istne smakowe szaleństwo. Mega pyszne. Dałaś radę. Brawo!
Hey!
Kurczę, mam tylko jednego lizaka. W ogóle mi się to nie podoba. Ja mam o wiele więcej szczęścia. Super! Alex, spójrz tylko na moją porcję. Twoja wypada przy niej blado.
Oh no!
Wow, nie wierzę! Nigdy nie widziałem tylu lizaków. Zacznijmy od małej porcji. Nie mam nic przeciwko. Trzeba tylko zdjąć opakowanie. Jak dotąd nie radzisz sobie zbyt dobrze z tym zadaniem. Nie zamierzam się poddawać. Przestańcie się śmiać. O nie, złamałam czupa czupsa. Nie sądziłam, że to w ogóle możliwe. Najważniejsze, żeby lizak był cały. Nie potrzebuję niczego więcej. Mmm, jakie to pyszne. Super. Jak szybko skończyłaś. Teraz Alex. Ekstra, w końcu coś przekąszę. Zobaczcie, jak łatwo mogę zdjąć opakowanie. Wow, muszę się od ciebie wiele nauczyć. Dobra, nie będę się bawił z tymi lizakami. Chcę je zjeść wszystkie naraz. Co zamierzasz zrobić, Alex? Nie bójcie się, chcę tylko je zmiażdżyć. Patrzcie, to działa. Niewiele już zostało. Świetnie, jaki jestem silny. Wystarczy, Alex, to straszne. No dobra, skończyłem. Teraz trzeba wsypać to do miski. Wow, jak tego dużo. Wpadłeś na naprawdę fajny pomysł. Będę potrzebował jednego całego lizaka. Zostawiłem go nie bez powodu. Teraz można go zanurzyć w pokruszonych lizakach i zjeść. To bardzo wygodne. Szkoda, że tak szybko się skończył. Będę musiał wsypać te okruchy prosto do buzi. To też jest fajne. Jakie to pyszne. Nie mam ochoty się zatrzymywać. Połowę wysypałeś dookoła siebie. Mila, teraz ty. Będę potrzebowała odkurzacza. Wyłącz go szybko! Ups, przepraszam, niechcący skierowałam go w twoją stronę. Potrzebuję go do zdejmowania opakowań. Fajny pomysł. Mnie też się podoba. Teraz mogę bez przeszkód jeść lizaki. Jak to wszystko mieści ci się w ustach? Niewiarygodne.
Obawiam się, że to się źle skończy. What? Oj, chyba miałeś rację, Alex. Lizaki utknęły. Nie mogę nic zrobić. W porządku, pomożemy ci. Trzymaj się mocno. Ostrożnie, to mnie boli. Co to ma być? To przecież szczęka Mili. To straszne. Nie szkodzi, już ją włożyłam z powrotem. Co to niby jest? Nie mogę zrozumieć. Wygląda jak ziarno kukurydzy. Chyba masz rację. Ja mam kilka takich. Nie pachną. Nadal nie rozumiecie, z tych ziaren robi się popcorn. Ale ja nie umiem. Trzeba coś wymyślić. Wiem! A gdyby tak po prostu je przegryźć? To nie działa, jest za twarde. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić. Wiem, co robić. Pomoże mi prostownica do włosów. Myślę, że jest wystarczająco mocna, żeby przygotować jedno ziarno. I jak działa? Jakoś długo to trwa. Alex, zagrajmy w coś. Albo się zdrzemnę. Julie ma rację, to długi proces. Wow, jednak się udało, świetnie! Spójrzcie, jakie to fajne. Brawo, wierzyliśmy w ciebie, Mila. Mam nadzieję, że nie czekałam na próżno. Tak, to jest bardzo dobre. Teraz ty, Alex.
Hmm.
Do przygotowania całej partii potrzebuję czegoś poważniejszego niż prostownica do włosów. Myślę, że żelazko wystarczy. Nie jestem pewna, czy to zadziała. My też wątpiliśmy w twoją prostownicę. Udało mi się! To było bardzo szybkie. Zaskoczyłeś nas. O nie, poparzyłem sobie rękę! Jak gorąco! Czasami jesteś taki niezdarny. Mam nadzieję, że popcorn pomoże mi zapomnieć o kłopotach. Niesamowite, wyszedł naprawdę smaczny. Jak mam zrobić tak dużą porcję? Mam pomysł! Co to jest? Maszyna do robienia popcornu. Naprawdę nigdy takiej nie widziałeś? Pokażę ci, jak z niej korzystać. Po pierwsze, wystarczy wsypać ziarna.
Wow!
Właśnie tak. Wystarczy. Spójrzcie, to działa! Mój popcorn jest gotowy. To niesamowite! Prawdziwy cud techniki! Myślę, że można dodać więcej ziaren. Wyszła za mała porcja. No, teraz to całkiem inna sprawa. Tak mi się podoba o wiele bardziej. Super, mamy popcorn na całym stole. Zostało jeszcze trochę ziaren, wykorzystam je wszystkie. Twoja maszyna chyba wymknęła się spod kontroli. To nawet lepiej.
Czy to prawdziwy rak? Wygląda przerażająco. Boję się go nawet dotknąć. Straszne! Hmm. Przynajmniej masz tylko jednego. Spójrz na mój talerz. Myślę jednak, że nie musimy się bać. Te raki wcale nie są niebezpieczne. Nie byłbym tego taki pewien. Nie mogę sobie wyobrazić, jak poradzę sobie z tą ogromną porcją. Wolałbym, żeby Mila zaczęła. No dzięki, Alex. Jesteś prawdziwym przyjacielem, wiesz, jak wspierać w trudnych chwilach. Nie wydaje mi się, żeby to było paskudne, jak myślałam. Serio? Tak, podoba mi się ich smak. Jestem gotowa zjeść je w całości. Pyszne! Nie spodziewałam się, że mi tak posmakują. Szczerze mówiąc, ja też jestem trochę zaskoczony. Było pyszne. Mila, po takim posiłku przydałoby ci się umyć zęby. Ups, niezręcznie wyszło. Nie martw się, takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że poradzę sobie z moją porcją tak szybko jak ty. Dobrze, zacznijmy od czegoś małego. Postaram się wziąć przynajmniej jeden kęs. Dziwne, wydawało mi się, że rak się rusza. Lepiej wezmę innego. Dobrze, że mam w czym wybierać. Ale najpierw pozbędę się wszystkiego, co zbędne. Julie, nie poznaję cię, co ty wyprawiasz? To nic takiego, musiałam tylko oczyścić raki. To nie jest usprawiedliwienie, zobacz, co nam zrobiłaś. Przepraszam, nie chciałam. Dobra, jedz już. Mila miała rację, to naprawdę jest pyszne.
Wow!
Szkoda, że nie dostałam największej porcji. Chętnie bym jeszcze zjadła. Kurczę, znowu zgłodniałam. Super. Niestety Mila nic już nam nie zostało, teraz przyszła kolej na Alexa. Napatrzyłem się na was, teraz ja też chcę spróbować. Super, naprawdę pyszne. No to może nas poczęstujesz? Nie ma mowy, już zjadłyście swoje porcje. No daj nam chociaż po jednym raku. Przestańcie, powiedziałem nie. Nie przeszkadzajcie mi w cieszeniu się nimi. Mmm, pyszności. Naprawdę jesteśmy głodne, poczęstuj nas, błagamy cię. Myślę, że to wam w zupełności wystarczy. Bardzo zabawne, chciwus. Zapamiętamy to sobie. Dajcie spokój, nie denerwujcie się. Ja tylko żartowałem. O nie, tu jest żywy rak. Boję się. Jak się tu znalazłeś? Ej, nic ci nie jest? Pomocy! Ugryzł mnie w palec! Zróbcie coś! Nie rzucaj nim we mnie! Jak to boli! Życie dało ci dobrą lekcję.